Witam Was po długiej przerwie. Zaczynamy od reaktywacji serii AlfaHc. Bardzo dużo się zmieniło, ale lecimy po kolei. Stworzyłem swojego Discorda, do którego link jest w opisie. Jest tam lepszy kontakt ze mną, kanał z informacjami odnośnie składania komputerów, optymalizacji, kanał z memami, z promocjami na różne rzeczy komputerowe, także zapraszam. A teraz lecimy z kolejnym odcinkiem z AlfaHc. Ta seria nie upada, mam zamiar prowadzić ją do końca życia i to nie tylko tego mojego na serwerze. Jak na razie serwer trwa już prawie dwa lata i przez ten cały czas, kiedy nie było filmów, zajmowałem się między innymi składaniem komputerów i optymalizacjami, ale również graliśmy na serwerze i zmieniło się bardzo dużo. O tym dowiecie się w kolejnych odcinkach, a na razie lecimy po kolei chronologicznie. Cofamy się więc do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tak, sam nie dowierzam, jak szybko to zleciało. Zaczynam serię Hardcore z Katriną, której celem jest przetrwanie, budowanie fajnych rzeczy, zabawa i wychillowanie się od codziennego życia. Zaczynamy z grubej rury, ocierając się kilka razy o śmierć. Wygrywamy najazd, walcząc w żelaznych setach i zdobywamy bardzo cenne na hardkorze totemy. Przychodzi trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Sylwester. Jako rasowy górnik zabieram Katrinę na romantycznego Sylwestra na serwerze w Minecrafcie na Kopanko. Spędzamy Sylwestra budując farmę prochu i zbierając itemki.
Ja kameruję.
Dobra, kameruj. To się kameruje.
Ja czekam, aż nie zrobisz.
I wytniesz ten jeden. Ja wiem, ja cię znam, no. Przecież to jest, kurde. A czemu ja kładę wełnę? Bez kilofa to jak bez ręki.
Nie.
Masz federki?
Nie.
<laughs> Ile H P ci zostało?
Cztery mi zeszły.
A, zeszły cztery, dobra. Rzuć tu kilof na ziemię. No. Okej. O Jezu, rzuć tam, gdzie ono, o, gdzie leży ta.
To tak nie działa chyba. O, co?
Dobra, dzięki.
Aha.
A, i koło jest to ci? <laughs> Kurwa, Alfons na budowie. Dobra.
Okej.
Po dłuższej chwili zaatakował nas najazd. Itemki do walki jakieś już mamy, więc odpieramy go, zdobywając kilka dodatkowych totemów.
Jesteśmy bardziej przygotowani.
Trzy... I trzy godziny.
Wtedy byśmy w żelaznych setach, kurwa. Nie, ja nie wiem, jak my to zrobiliśmy w ogóle do teraz. No.
<clears throat> Dobra. Dobra, wbijajcie do mnie, panowie. Jeden.
Nic mi nie mów, bo ja tam...
Ile on H P zabiera? Lag jest, lag jest, ej, nagrane. Żeby nie... Był lag. Jakbym zdechł, to bym, to bym zrobił backupa, bo to jest... Uciekaj, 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 uciekaj. Oni cię gonią, dobra, to git, to git, to git.
Mm, mhm.
Zabiłem. Walimy się na łeb. Strzelaj do nich z łuku. Na dystans, na dystans. Dobra, leżysz.
S. Mam.
I kolejna fala się odradza. Ale nie wiem, gdzieś na górę nad wodą bądź, żeby w razie czego zeskoczyć. Idzie bestia! Strze strzelaj w tą bestię, strzelaj w tą bestię, w bestię, bo nabije mocno. I uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj od niej, żeby dystans trzymać, a ja zabijam te małe. A, a ty bestię, bo ja do niej nie podejdę na blisko. Dobra, kolejny najazd, czekaj, trzy, trzy chyba obroniliśmy, czwarty teraz, czyli już w połowie gdzieś jesteśmy.
No ja mam tylko trochę Czemu? <gasps> Ile ich tam jest? Dobra.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final.
Za tobą był ten z siekierą.
Weź.
No.
Dobra, schowałem.
Dobra. O, idzie kolejna fala, idzie bestia, musisz bestię zabić.
Moving with the motion, following the light that sets me free.
Dobra, zabity. Dobra.
Dobra, leży. O, już chyba jeszcze...
Za... Człowieku, on se nagle siekierę wyjął z dupy.
No, mógł mu <laughs> z dupy.
<laughs> No wyjął se. O Boże, jak się wystraszyłam, dobra. Kurde.
Ale tu one biją, trzeba H P regenerować, mieć na fullu zawsze. I...
Nie, spać, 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 czekaj.
No idź, idź, bo jeszcze te moby to... O, slime tam jest. Ty, ja idę po tego slime'a, bo nam się przyda. Slime się nam przydadzą. O, idzie, idą od tamtej strony.
To lotniczy. Zabijam ich.
No, no.
Zabijam tego, co przywołuje, dobra, zabity.
Dobra, tych co przywołują, no. O, idą znowu z tej samej. Idzie wiedź, ta, trzeba tą, tą walić. Co są dwie? Nie, to jedna jest dobra, już myślałem. Nie, dwie? Co?
Dwie, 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 w sobie.
Dwie! W sobie idą dwie, no. Bez kapy. Uważaj, bo to mocno bije, cofaj się, nie?
Zajebiście.
To mocno bije, musi się wycofać. A one idą do mnie chyba. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj, bo...
Były przy mnie już.
Mnie też. Przy mnie też, przy mnie też.
Przywołały te małe. Kurwa.
Uciekaj, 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 bo jest close, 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 close. Jest przywołuj, spierdalaj.
Cicho.
H P regeneruj, jak masz, nie masz fulla.
Dobra, zabijam małe.
Nice, jedna. Uciekaj, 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 bo jest blisko, jest blisko, jest blisko. Uciekaj. A ja tego co? Uciekaj, uciekaj dalej, uciekaj dalej, uciekaj dalej, uciekaj do wody, uciekaj tam dalej do wody. Tam.
Nie, dobra, dobra.
Ja, ja za, zabiłem tego, co małe przywołał, tego, co ma, malutki przywołuje.
Zabijam go.
Zabijałeś te. Nice, dobra.
Zabijam go.
A ja, ja wbijam się od tyłu, wbijam się od tyłu, zabiłem. Dobra, i tu jeszcze za mną lata. Fuck, dobra, on jest...
No! Zabrał mi trzy H P hitem jednym.
No, mi zabiera tak półtora. Jedno.
Oni nie są straszni, ale ten kurwa spa... Kolejny rajd. Nie.
Nie, czekaj, chyba wygrali. Nie.
Tu jest, tu jest, z siekierą.
Jeszcze jeden. To jest ten, co przywołuje. Leży. I to, y, totem, totem. Tu jest jeszcze... Ej, ich jest to jeszcze dużo trochę u mnie.
No, widzę, widzę, widzę. O, mam, mam jeszcze.
Ten, co przywołuje te. Dobra, leży.
Dobra, zabity. I zabity.
Totem jeszcze jeden ma. Jest! Mamy Hero of the Village.
Zajebiście.
Dobra.
Nice.
Ty, to my bierzemy to żelazo i sprzedajemy jedno żelazo za jednego emeralda zaraz, bo tam jest wioska i tam jest wszystko gotowe na to. Ty, póki mamy hero, musimy to wykorzystać. Ty, chodź, bierzemy ten, bierz ile możesz bloków tych żelaza tutaj, stąd.
No.
Tu, chodź tu na dół i wszystko, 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 wszystko bierzemy.
Czekaj, bo emeraldy.
Wszystko, co tylko się da. Ile, ile dasz radę unieść? Ja biorę całe kół.
Wygranie najazdu daje nam efekt Hero of the Village, więc po wygranym najeździe udajemy się do pobliskiej wioski, gdzie wzbogacamy się, sprzedając żelazo z farmy żelaza za szmaragdy. Kończymy farmę prochu, która pozwala nam robić fajerwerki, na przykład na pokaz do filmu, który publikujemy na rozpoczęcie nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Wchodzimy na wizję za trzy, dwa, jeden. Dobra, leci, leci, leci. Ale pięknie to na shaderach.
Jak to ładnie wygląda, no.
Na shaderach, jak to wygląda.
Ja cię kręcę. Ej, ładnie zrobiłam, porozkładałam to.
Bez. Tak, ja pokraftowałem różne. I ty, patrz, te, te co lecą na samą górę, najwyżej, to są moje, bo ty zrobiłaś...
No ja też. No ale i tak się ładnie to ro-, ro-, roztegowuje, bo w każdym miejscu.
No... No tak, no.
Zajebiście.
Zakończ, bo nie zdążysz popakować.
No ale ja muszę...
<laughs> Fajerwerki. Zobacz, mała fajerwerki.
Mama, chodź, chodź, chodź.
Chodź szybko, szybko, bo się kończą zaraz.
Chodź, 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 szybko.
Chodź szybko. Powiedz, że z, z kolegą fajerwerki wybuchą. Szybko.
Szybko, patrz, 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 patrz. Ile czasu mi tu tutaj, patrz. Fajerwerki.
Zajebiście!
Piątek, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Sylwester. Katrina spędza go razem ze mną, gdyż ja zamiast zachlać do nieprzytomności pałę, wolę porobić coś przyjemnego, więc spędzam Sylwestra grając w Minecrafta.
Kurwa, nie denerwuj mnie.
No i ja...
Chodź, co się śmiejesz? Bierz Roxy pod pachę i zapierdalaj, a nie, wyłącz tego Minecrafta.
Jadę już, zaraz będę, no.
No, dobra, siema, elo, mordo.
No. No, Danielku, będziesz na odcinku. Zostaw. Krz. Nie wolno. Zostaw. No to nie jest.
E?
No kurwa. Jezu, żalna. Czekaj.
Złapałem ją na smycz, zobacz wideo.
Weź, kurna, bo jak ci zaraz tym smyczem oddam, to razy dwa, to będziesz miał.
Wyp <laughs> wyprowadzam. Wyprowadzamy Katrinę. A.
Następnie, mając już dość dobrego seta, wybieram się do Netheru, aby zdobyć głowy czarnych szkieletów do Withera.
Przed walką z Witherem decyduję się wykorzystać farmę prochu, aby przygotować T N T, a następnie wysadzić je na dnie minecraftowego piekła i pozyskać w ten sposób nederyt, potrzebny do stworzenia najlepszej zbroi w grze.
Seventy-five years later.
Ready?
A. Nie. Nie wiem, no ja się boję.
O, to wybuchło.
Ej. Jaki śmieszny.
Ja!
Ładnie, no.
Jak to ślicznie na shaderach jeszcze wyglądało. Jeszcze z tym teksturpakiem głośnym. Ty, ja mam pięćdziesiąt jeden, ty masz... Dobra, mamy dziewięćdziesiąt osiem, prawie sto. Dobra, pani Katarzyno, kurier przyjechał z pani setem. Proszę.
Spodnie antybiotyki, szopka, respirator. <laughs> Świecące sery. Dobra, dobra, dzięki.
Przygotowujemy więc oręż i idziemy w bój z Witherem.
Pijemy, dawaj. Strength, regeneracja. Dobra, i cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Rzuć, weź sobie instant healty na do łapy.
A no, no.
Poszło gładko, idziemy więc za ciosem i udajemy się do bezkresnego endu. Kolejną naszą ofiarą pada smok.
Jezu, się wystraszyłam.
Leży. Dobra. Trzeba było niszczyć wszystkie.
Nie mogę tego... Dobra, nie wiem. Nie zrobisz tego tak. Ja, aha, bo to pod kątem.
Trzeba trafić w mięso.
Kątem, no.
Zniszczyła mnie jeden. Nie wiem, czy to to. Zniszczyłem. Czemu ty dostałaś?
S. <laughs> Essa.
Jaka frajerzyna, nie.
Essa.
Ja nie mogę.
Essa.
Frajer.
Ale dźwięk. Niezły kurwa.
No nie, achievementów wszystko.
U.
O, mam jajeczko.
No tak.
Next Generation.
No i góra, góra siła.
Pamiętam, jak byłem mały i myślałem, że to ten smok się wykluje.
Ale to było sztos, jakby można było mieć swojego bez modów.
No. I latać na nim.
Ja na modach. No, ja na modach najbardziej lubię.
Dobra, chodź pierw do tutaj za mną. Ale fajny ten taki malutki. Ja już tutaj wiem, co będzie można zrobić. Saturna. Można tu rzucić perłę, ale perła to jest trochę risky. Dlatego zawsze lepiej wykorzystać coś, co jest bardziej yy, Musisz, dobra. Chodź tutaj. Patrz. Musisz to powtórzyć, bo ja już się przeteleportuję, zobacz. Ej. Patrz.
No daj mi tą, daj mi to.
Poczekaj. Stajesz tutaj, tak.
Jezu, ja to umiem zrobić. No.
I, wcho i wchodzisz. Remote gateway. O. I tak samo.
To muszę jakiś budulec.
O, jesteś? Dobra, jesteś, dobra. O, jak one...
Dobra, ja sobie idę tu.
O właśnie, je trzeba chyba zabić. Nie wiem, jak to się robi, że one... Żeby one dropiły.
E!
Czekaj, ich się nie skopuje? O, lewi dalej, lewi...
E!
Pokonanie smoka otwiera nam drogę do podniebnych miast Endu, w których znajdujemy jeden z najcenniejszych itemów w grze, elytrę, która daje nam ogromną wolność.
O, i tu, i tu elytra. Dobra, mam. Złoto, o, końska zbroja, siadło się przyda. Żelazny tu do kandupy.
Jest tam tele, ale nie rzucane.
No, a niech tu będzie. W bazie mamy tylko więcej.
Posiadając elytrę, dobry kilof i beacon, w końcu mogę komfortowo kopać. I to na tyle w tym odcinku. Przedstawiłem wam może dziesięć procent tego, co się działo. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Elo.